Po jednym z takich przegranych spotkań wkroczył pewnego dnia do sali bokserskiej z mocnym postanowieniem zgłębienia tajników walki na pięści, tak aby w przyszłości nikt nigdy go już nie sprał. Liczył sobie wtedy wiosen 14. Kiedyś chciał być najlepszym złodziejem, teraz postanowił zostać najlepszym bokserem. Szczególnie kiedy zobaczył gdzieś zarejestrowane na filmach walki Muhammada Alego. Zajęcia z młodzieżą z poprawczaka prowadził niejaki Bobby Stewart, były zawodowy bokser. Przez lat bez mała 20 doskonalił zastępy młodych ludzi w szlachetnej walce na pięści, ale jak dotąd jeszcze nie widział dzieciaka, który nie mając nigdy na rękach rękawic potrafiłby tak wiele. Mike błyskawicznie i wiernie odtwarzał każdą pokazaną akcję, a trenera zdumiewała jego niezwykła siła, szokowała szybkość i zwinność kogoś, kto na pozór sprawiał wrażenie raczej nieruchawego kloca. To był czystej wody talent, jaki trafia się raz na kilkadziesiąt lat. Wiedząc, że w miejscu takim jak to niewiele będzie mógł uczynić, aby tego talentu nie zmarnować, wykonał pewien telefon, który na zawsze odmienił życie Mike'a Tysona. „Halo, Cass”, powiedział. „Masz chwilę czasu?” „To zależy”, odrzekł ostrożnie głos po drugiej stronie kabla. „No to wpadnij na chwilę do mojej salki treningowej. Zobaczysz coś, czego w życiu jeszcze nie widziałeś. Co to za chłopak i co zrobił, że znalazłeś się w tej twojej zapchlonej budzie?” „Łatwiej powiedzieć, czego nie zrobił”, mruknął Stewart. „Był aresztowany ze 40 razy. Chryste, to więcej niż Al Capone. I ty myślisz, że wezmę go do domu? Nic nie myślę, odpowiedział trener. Przyjedź tylko i zobacz. Głos po przeciwnej stronie należał do niejakiego Konstantina D'Amato.